Elo. Elo, elo. Elo, ziomeczki. Yy, dzisiaj sobie zagramy tak trochę lajtowo yy, demoleczkę. No, tutaj <clears throat> wczoraj trochę <clears throat> skinów mi przybyło, takie pięć. No. Także. O. Jakieś okruchy. O Jezu, lake. Lake. Nie no. E, na tą mapę polecam taką taktykę. Y, y, idziesz na górę do domu, no i albo się kryjesz w szafie, w sypialni, albo w kwiatku. Taka trochę prosta taktyka, ale jednak... A, jednak bank. Się bardzo z tego powodu cieszę. O. Hmm. Dobra, ten dostał jeszcze chyba tutaj jakiś typ był. O. Choć pewnie tam polas to... Mhm. No. W kałach przetestowany. Okej, mam pakę. No to... Why, why not? Żeby podłożyć. Hmm. Tak trochę dziwnie, ale... Hmm. Widzę, że gościu tutaj jakoś próbuje ogarnąć sytuację przez ciężarówkę. Ten Sledger jest jednak trochę... Wow. Podejrzany, by się wydawało, ale to, to już. Ja Izaka nie będę, yy, no, nie będę mu zawracał głowy, żeby <laughs> kolejny Overwatch robił, czy cokolwiek z tego tytułu. No au, za co? Za co ja już tak dostaję? Byłem grzeczny.
Mm. Ja i full auto z kałacha. Jasne. Mm. Uff, widzę, że tu ten typ się chwali trochę. Znaczy chwali. Może się pochwalić. O, tutaj nasz trochę skradankowo, ale musiał oczywiście przeładować. Mm. Jakbyście znaleźli jeszcze na ety, na YouTubie taki kanał e, Michał Zwolak, to możecie go zasubskrybować, bo to mój kolega, to <clears throat> wiecie. On tam jakoś nagrywa jakieś challenge, ciekawostki, trochę tam gra na pianinie, bo oboje jesteśmy pianistami. Mhm, znowu mnie pojechali. <clears throat> No. I tak w sumie tyle. Tak, bawię się scrollem. Jestem zły i bawię się scrollem. Czekajcie. Dobra, to mi chyba dźwięk nagrywa. Hmm. No i git. No i zaraz wygraliśmy czy przegraliśmy. Bo ja tak trochę. <clears throat> Wow, wow, wow. Dobra. Czas na zmianę taktyki. L G Columbus. O, już jeden. Proszę. Dobra, przynajmniej mamy, mamy już zapewnione P dziewięćdziesiąt. Nie, nie wyciągaj noża. Hmm, przetrwał chyba typo, którego tak wcześniej obiłem.
No, no i wydefuję. Nie, no i git. <laughs> X. <laughs> Report. Okej. Mhm. Dostałem wiadomość. Okej. Plop. Nawet mi nie wytykajcie, że nie umiem <laughs> grać z, z bizonem ani rzucać granatów, bo widzę, że tutaj nowa na propie. O Jezu, bomba. O, typ ma falchiona. Wow, flashbang. Zrobił... Kurde. A, mm. Mm. To się mi się wydaje, że to będzie materiał na trochę dłużej. No, ale z piętnaście minut potrwa, nic się nie stanie. Tak to można powiedzieć. No.
Tak nas ryżną, że na ich, nawet ich na flesze stać. Mhm. Okej. Tak się zabija <laughs> Stingla. Tak w sumie. Wow. To oni nam takie chamskie plecy robią. Chyba. Dobra. Pakę mamy, pakę mamy. No to ja głosuję na niebo. Wyrzucać kogoś tak. Hmm. Hmm. No, zamiana dobrze. Dobra, jeszcze trzy mecze. <laughs> I tyle. Z tą M-ką to. I tutaj ty. No. Aha. No tak. Tak, trochę słabo, ale ja tam nie będę.
Tak sobie siedzę, w sumie to trochę nuda może. Link u Skyena. <laughs> Kurde. Alleluja. No Jezu, co oni z tym wyrzucaniem? W ogóle weźcie. Weźcie się, goście, ogarnijcie. Tak się nie robi. Nie. To ja może jednak wolę, żeby mi na łeb nikt nie zeskoczył. Jest tu ktoś? Nie, no to na dachu ktoś jest. Tak, tak. No co? Jej. No. Chciałam wyrzucić wszystkich, to wszyscy wyrzucili go. Taka sama zasada, jak chcieliście wydymać Franka, to teraz Frank wydyma was. Nie umiem grać. Hm. Kurde, piętnaście minut materiału, może weźmy to jakoś wygrajmy. Jakoś przypadkiem jakimś coś może jakoś gdzieś, bo bo źle będzie. Dobra.
O, no ja. Dobra, jeden versus. No nie, nie gadaj. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? To było takie dziwne. Raz lepiej, raz gorzej. Dostał. Aj, jajaj. No, jeszcze ta runda. Mhm. No to idzie porówno. Ten. Mleko. Dobra. Teraz to chyba czysto tu. Mhm, oczywiście. Dobra, paka leży, więc źle nie jest. Yy. No i się ogólnie... Dobra. Aj, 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 aj. No to jeszcze trzy rundy. Ciekawe, kto wygra. Trzy, cztery. Ale ciekawe, kto wygra i tak. Bo może być dziesięć dziesięć. Mm. Mleko, kłaki. A wie... What? To było dziwne.
Ten wapen nasze dobrze gra, więc... No. No i on teraz może zaplantować. O, wytrzymaj dziesięć sekund, proszę cię. Dobrze. Tylko nie wychylaj. Dobrze. Nie, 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 nie. Aha, ha. I co? Aha. Jeszcze go zdominował, no dobra. No ale nie ma tego złego, wygraliśmy. <laughs> W końcu. Dobra, to jeszcze ta, następna runda. I... Wow. Wow. Czyżby tutaj nikogo nie było? Haha, skąd ja to wiedziałem? Dobra. Sprawdzamy kible. Wbijam na górę. Aha. No dobra. O Boże, U M P jest. Au. <laughs> Nawet mi H P nie odebrało. Ale zawsze sobie można powiedzieć. Hmm, wiedziałem. Zaraz. What? trzy H P. Czemu w ogóle coś odebrałem? No i przegramy. What? Co to było?
Tak, tak. No dobra, jedna runda. God, please, no. No, God, please, no. Wygrajmy to. Hmm, ciekawe. No to. Aha. No spoko. O, on miał skauta, to się nie dziwię. Planting. No to go teraz. No i git, tak się gra. Tak się gra demolki. O. No dobra. Także ziomeczki, dzięki za oglądanie, jeżeli ktoś to w ogóle ogląda. No i nara, do następnego.